Siema, ja jestem Przemek, a wy oglądacie 5 najgorszych rage'ów w Brawl Stars. Dzisiaj przygotowałem dla was prawdziwe perełki i udowodnię wam, że niektórzy biorą tę grę zbyt poważnie. I gdy przegrają, potrafią zrobić ze złości coś, czego później bardzo żałują. A wy jak zawsze możecie zgarnąć 170 gemów. Wystarczy tylko, że zostawicie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem i napiszecie w komentarzu swoje imię. A ja odpowiem na komentarz zwycięzcy. Ale to nie wszystko. Dodatkowo, jak wiecie, w Polsce są teraz gigantyczne powodzie. Wielu z was, widzów, pisało mi, że również ucierpiało przez tą ogromną katastrofę. Dlatego dziś razem możemy pomóc. Cały dochód z tego filmu przeznaczę na pomoc dla powodzian. Dlatego jeżeli wy, widzowie, nie jesteście w stanie nic wpłacić, co jest też zrozumiałe, to obejrzcie ten film do końca. I w ten sposób uda nam się razem pomóc poszkodowanym. Dzięki temu film będzie miał więcej wyświetleń i więcej zarobi, co oznacza, że więcej będziemy mogli razem przeznaczyć na pomoc. Was to nic nie kosztuje, a razem możemy więcej, także do dzieła. Na sam początek mamy chłopaka, który się po prostu zagotował. Wystarczyło, że przegrał w Brawl Stars i złapał potężną odklejkę.
I'm not playing this game anymore! Let me win!
Jak masz tak reagować na przegraną, to może faktycznie nie graj. Dobrze ci to zrobi. Herbatkę sobie zaparz, idź sprawdź, czy cię nie ma na zewnątrz na przykład. To trzeba na spokojnie.
No, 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 no.
I need coins! God! I have to win!
Aha, tak na pewno. Jak krzykniesz podczas gry, żeby ci pozwoliła wygrać, to na pewno tak się stanie. Na bank. 100% skuteczności. Ściana oberwała. Poduszka oberwała. Łóżko oberwało. No straty w pokoju są.
I need to win! Oh, God!
Mówiłem, że chłop się zagotował, aż tutaj gwizdek słyszę.
I need to win!
A ja teraz potrzebuję łapki w górę i co, sprawdzi się to? Mam nadzieję, że tak. <laughs> Ten rage po prostu odmienił moje życie. Ja już nie będę po zobaczeniu tego nagrania taki sam. Mam jeszcze mniej szarych komórek niż wcześniej, a i tak nie było ich za wiele. Chyba zgodzicie się ze mną, że niektórym osobom Brawl Stars wchodzi zdecydowanie za mocno. Wyobraźcie sobie sytuację. Siedzimy sobie na luzie, a tu nagle ktoś przegrywa w Brawl Stars i wpada w totalny szał. Rzuca swoim telefonem o podłogę i zaczyna robić jakieś dziwne wygibasy. Ale to dopiero początek. On z tym telefonem walczy, to jest normalnie walka.
It's not even
Rzuca tym telefonem, jakby trenował do jakichś zawodów taekwondo albo karate. Jeszcze buta wziął i butem w ten telefon. Gość jest niesamowity. Ale wiecie, to jeszcze nie jest koniec. Jak już skończył walkę z telefonem, to wziął się za poduszkę. No tak, kto by pomyślał, że taki niewinny przedmiot stanie się jego kolejnym rywalem. Patrzymy, a on normalnie zaczyna na niej trenować, jakby przygotowywał się do jakiejś finałowej walki. Te ciosy, te precyzja, te ruchy, no poduszka nie ma szans na wygraną. No dobra, raz się potknął i przewrócił, ale kto by na to zwracał uwagę? Nawet najlepszym się zdarza, tak? Ale pytanie teraz do was, z kim według was mógłby się on zmierzyć? Albo z czym? A może wy macie jakieś kreatywne i śmieszne propozycje? Bo jak znam was, to na pewno napiszecie coś, co rozwali mnie w komentarzach. Czekam na wasze pomysły, a najlepszym przypnę serduszko. Rage kojarzy nam się zazwyczaj z czymś negatywnym. Denerwujemy się, że nic nie trafiliśmy ze Stardropa, że przegraliśmy gierkę i tak dalej, i tak dalej. Ale czy wiecie, że niektórzy mają rage z radości? No tak, istnieje coś takiego, jak się okazuje. Ten gracz po dropnięciu Leona po prostu oszalał. Musicie to zobaczyć na własne oczy, bo ja nie jestem w stanie tego opisać słowami. Ten Leon to chyba zawładnął jego mózgiem. No zobaczcie, rzucił się na łóżko i w kółko tylko o jednym. Leon, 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 Leon. Cały czas tylko to.
Leon. Leon. Lecimy.
Ziomeczek za kamerą jeszcze go podjudza. Dawaj, dawaj, lecimy, to już się kameruje.
To już się kameruje!
Plus z tego jest jeszcze taki, że nie będzie trzeba już zamiatać podłogi w tym pokoju, na pewno. Teraz na pewno lśni. Nie no, fajnie ten rage, co ja tam gadam? Mi tam się podoba. Zacznę od tego, że bardzo mi zależy, żebyście wysyłali swoje albo znalezione w internecie rage w Brawl Stars. Za każdy z nich, który użyję w następnym odcinku, zgarniesz 10 zł PSC. A linki do nagrania wysyłajcie mi na mojego maila przemekbestgames@gmail.com. To tyle z ogłoszeń kanałowych, a my lecimy z czwóreczką. Kolejny przypadek gracza, dla którego Brawl Stars jest chyba jedynym sensem w życiu. Po przegraniu zachowywał się tak, jakby cały świat mu się zawalił przed oczami. Nie wiem jak was, ale mnie te dźwięki mocno niepokoją. Brawl Stars chyba przejął kontrolę nad jego umysłem. To już kolejna osoba.
Aiden, Aiden, bro.
Tutaj w mocnym skrócie widzicie poradnik, jak nie reagować na przegraną. Czemu on rozwalił telefon? On myśli, że to coś pomoże?
Aiden, bro. No, Aiden, bro. Aiden, bro. Aiden, what are you?
Nawet jego kolega próbuje go uspokoić, ale on nic sobie z tego nie robi. Chyba nigdy jeszcze nie widziałem czegoś takiego, a powiem wam, że trochę tych nagrań widziałem.
Aiden, bro. Game! 400. Aiden, stop.
Ja rozumiem, że można się wkurzyć, ale żeby robić coś takiego? Napiszcie w komentarzu, jak wy byście zareagowali w takiej sytuacji. Kiedy to zobaczyłem, byłem po prostu w szoku, bo takie rzeczy wydają się wręcz nieprawdopodobne, a jednak stało się. Jeden z moich widzów przysłał mi na mojego Instagrama pewne nagranie, na którego wy także możecie wpaść. Link macie na dole w opisie. PrzemoPBG, polecam. Tam codziennie wrzucam jakieś smaczki na Instastory z mojego życia. Początkowo myślałem, że będzie to jakiś zwyczajny filmik, których dostaję setki. Ale to, co zobaczyłem, sprawiło, że nie mogłem powstrzymać się od śmiechu. A jednocześnie zacząłem współczuć bohaterowi całej tej sytuacji. Wyobraźcie sobie, chłopak gra sobie normalnie w Brawl Stars. Wiecie, jak to jest, ma nadzieję, że trafi może jakąś legendę ze Star Dropa albo coś takiego. Próbuje raz, drugi, trzeci, nic, nic się nie udaje. Ale tym razem los się do niego uśmiechnął i nagle BUM! Trafił upragnioną legendarną postać. No i tu zaczyna się cała akcja. Chłopak z radości zaczął tańczyć, skakać, machać rękami, no wszystko. Dosłownie jakby wygrał Mistrzostwa Świata. A potem stało się coś, czego nikt się nie spodziewał. Tak się rozpędził, że wypuścił z rąk swój telefon. Najlepsze albo najgorsze w tej całej historii jest to, że nasz bohater wcale nie nacieszył się tak długo trafioną legendą w Brawl Stars. Jakiego trzeba mieć pecha, żeby w jednym momencie trafić coś wymarzonego, a w drugim dosłownie wszystko to stracić. To trzeba mieć naprawdę pecha. Ale najgorsza w tym wszystkim była reakcja jego kolegów, bo zamiast mu współczuć czy coś, no to oni się z niego tylko zaczęli śmiać. On tam biedny stoi i patrzy, jak ten telefon spada, a oni z niego cisną tą bekę, no. Mi osobiście bardzo go szkoda, a wam? Oglądajcie filmy, które teraz wam się wyświetlają. Sub i łapka w górę. Hejo!